Siemano, z tej strony Nick Tuszyn. Dzisiaj wam nagramy jedno wkręcenie mojego kolegi pana. Sprzedaję kuje. Więc zaczynamy. Będzie no jakiegoś pana. Zobaczymy jeszcze do kogo wybierzemy. Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dodzwoniłem się do pana o tym hodowli papug.
Tak.
Słyszałem, że pan umie gadać z papugą.
Tak.
Bo wie pan, papuga wylatuje z klatki, rozgryza klatkę i sra mi na głowę.
Aha.
Umiałby pan do niej przemówić?
Nie, trzeba ją wyrzucić przez okno.
A czemu przez okno akurat?
Najlepsze rozwiązanie.
O! Zawrzemy taką umowę. Ja wyrzucę tą papugę za okno, a pan mi odda za nią 1000 zł. Ile zapłaciłem?
Nie, dziękuję bardzo. Do widzenia.
Ale to się pan poczeka, panie, pan poczeka.
Tak?
A jakbym zmienił tą papugę na coś innego, na jakiegoś gołąbka,
Nie wiem, pan co chce, to może robić.
to ja panu oddam tą papugę. Jutro pan przyjedzie do mnie, a ja
A gdzie pan mieszka?
w dupie murzyna, gdzie rośnie czarna glina. Pasuje taki adres?
Tak, jutro przyjadę.
Dobrze. To pan jutro przyjedzie i powie nam pan, przywiezie nam pan gołąbka.
Dobrze? Właśnie próbuję komara złapać.
Dobrze. Komara, pan powiada. O 9:00 w nocy?
Tak.
Aha, dobrze. To niech panu... Ma pan jakiegoś ptaka w domu?
Tak, 22.
To wie pan? Niech pan ściągnie gacie i leży.
Nie, już próbowałem.
Pan się obudzi po 5 minutach, to zobaczy pan.
Już próbowałem.
Dobra. Co by tu jeszcze się spytać? Bo chciałem tą papugę kupić dla żony albo gołębia, bo żona ma jutro urodziny i powiedziała, że chce papugę, bo jak wymaga ode mnie, wiesz, to się boi papugą przesługiwać, bo ona jest nieśmiała.
Mogę panu nawet coś doradzić. Gołębia dostarczalnego.
O, to by było piękne. A ile takie coś kosztuje?
0 złotych dla pana.
O, promocja. Dobra, to zawrzemy taką umowę. Ja oddam papugę, pan mi daje pocztowego.
Dobrze.
Dobrze, my powoli kończymy tą rozmowę.
Jutro o 25.
Dobrze, tylko ja panu powiem tak. Byłem u weterynarza i ukazało się, że ta papuga ma downa. Więc pan mi daje tego gołębia, a ja daję panu papugę z downem. Dobrze, dziękuję, do widzenia.
Dobra, ja i tak wrócę. Do widzenia.
Pozdrawiam.
Dobra, zaliczone. To jest jeden punkt. To będzie dzisiaj na tyle. Będzie 4 maratony. Będę dzwonił do tego samego typa, bo on ma dużo sprzedaży. No, więc cześć! Na razie!